Szczęść Boże, witam serdecznie w kolejnym dniu rekolekcji Wielkopostna Ruletka. Moi drodzy, ponownie bardzo Wam dziękuję za Wasze zaangażowanie. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które systematycznie włączają się w te rekolekcje, które systematycznie, cierpliwie piszą komentarze. Widzę to każdego dnia i bardzo to doceniam. Oczywiście też dziękuję wszystkim osobom, które dołączają do tych rekolekcji, które przy różnych okazjach także piszą komentarze z prośbą o modlitwę. Te wszystkie komentarze widzę i bardzo, bardzo to doceniam, ten Wasz wkład w te rekolekcje. A teraz z ostatnich komentarzy wylosuję następną osobę, do której trafi kolejny upominek. Zapraszam do losowania. Uwaga, uwaga, pani Dorota Potomska. Gratuluję. I sprawdźmy, która postać będzie dzisiaj wylosowana. Puste pole i jedziemy w tę stronę, numer 27. Gratuluję. I zobaczmy, jaka postać jest ukryta pod tym numerem. Estera i cytat z Księgi Estery. Pośćcie za mnie, nie jedząc i nie pijąc 3 dni, nocą i dniem. Estera, widząc zagrożenie dla swojego narodu izraelskiego, postanowiła zaryzykować swoim życiem i pójść do króla, aby prosić go o ułaskawienie. Wiedziała, że w tym trudnym zadaniu potrzebuje wsparcia Pana Boga. Gorliwie modliła się i pościła w tej intencji i również o to poprosiła swoich rodaków. Dzięki wierze i uczynkom pokutnym doprowadziła do ocalenia narodu. Swoją postawą Estera pokazała, jaką moc ma pokuta. I tą swoją ofiarnością także ukazała, że serce kobiety, kiedy jest taka potrzeba, jest zdolne do różnych poświęceń oraz ofiar. Moi drodzy, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za Wasze zaangażowanie w te rekolekcje. Pozostało jeszcze 7 postaci do odkrycia, tak więc Życzę Wam sukcesu w losowaniu, ale myślę, że i o czym niejednokrotnie wspominałem, to, co jest chyba najważniejsze dla Was, to jest łaska, czy to są łaski, jakie otrzymujecie poprzez modlitwę różańcową. Ja modlę się w Waszych intencjach za Was na różańcu każdego dnia i myślę, że to jest taki dar, o którym my do końca nie wiemy, nie mamy pełnej wiedzy, ile Pan Bóg nam, ile Pan Bóg Wam daje, poprzez też zaangażowanie w te rekolekcje. Ponieważ to, żeby napisać komentarz, to żeby udostępnić filmik, no też trzeba się ciut, ciut wysilić. A myślę, że też Pan Bóg to wszystko w jakimś stopniu wynagradza. Ja ze swojej strony wynagradzam to przede wszystkim modlitwą. I proszę, abyście i pod tym filmikiem również zostawili komentarz z prośbą o modlitwę. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.